W dniu siedemnastego października bieżącego roku Komenda Powiatowa Policji w Wyszkowie została powiadomiona o tym, iż na betonowym podejście przy kiosku na usytuowanego niepo, nieopodal stacji P K P w Rybienku Leśnym zostało odnalezione dziecko. Dziecko w momencie odnalezienia zawinięte było w kołderkę i prześcieradło koloru białego. Zostało ono zabrane do szpitala. Po przeprowadzonych badaniach ustalono, iż dziecko nie posiada żadnych obrażeń i jego życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo. Według lekarza poród nastąpił w nocy lub rano. Ciąża była donoszona i poród odbył się bez żadnych zakłóceń.
Andrzej Zabłocki, pracownik tutaj wspaniałego kiosku. Około godziny za dwadzieścia jedenasta, w poniedziałek, będąc tutaj w kiosku, pracując, prawda, sobie, czytając gazetki akurat, bo nie było innych klientów, yy, usłyszałem dziwne dźwięki, coś w rodzaju jakby jęków, yy, w zasadzie wydobywające się zza drzwi. No, początkowo zbagatelizowałem je, prawda, myślałem, czy może jakaś matka z dzieckiem, ewentualnie coś takiego, ale w związku z tym, że te jęki co jakiś czas się powtarzały, a, a żadnych innych ruchów, że tak powiem, czyli matki, ewentualnych rodzica nie, nie słyszałem, pomyślałem, że to może jakieś zwierzę ranne, coś takiego. Dokończyłem sobie czytać strony wiadomości sportowych, postanowiłem wyjść, otworzyłem pierwotnie drzwi, uchyliłem, widzę, nic nie ma, otworzyłem szerzej. W tym miejscu dokładnie zobaczyłem białe, duże zawiniątko. Podszedłem, myśląc cały czas, że to może jakiś, nie wiem, miot szczeniaków, kociaków. Yy, odchyliłem taką, nie wiem, jakby kołderkę, poszwę grubą. No i zobaczyłem dziecięcą rękę. No to już wtedy oczywiście yy, w, w niewielkim szoku yy, zawinąłem z powrotem, zaniosłem tutaj do kiosku. Yy, położyłem na ladzie, zadzwoniłem po pogotowie. Yy. Wziąłem na ręce dziecko, bo uważałem, że pewnie jest zmarznięte, nie wiedziałem, ile czasu leży. Yy, a pohuśtałem trochę, wtedy nie płakało.
Obecnie trwają czynności na terenie naszego powiatu, jak również sąsiednich jednostek zmierzające do ustalenia matki dziecka. Komenda Powiatowa Policji w Wyszkowie zwraca się z apelem do mieszkańców Wyszkowa i, o, i okolic o pomoc w tej sprawie. Jakiekolwiek informacje na temat dziecka i ewentualnie jego matki proszę kierować do Komendy Policji w Wyszkowie przy ulicy Kościuszki trzynaście.